Hejo, hejo dziewczynki. Zanim zrobimy naszyjniki w promocji, zrobię Wam produkty, które mam i używam i jestem bardzo zadowolona. Numer 1 to jest, dziewczynki, ten zestaw do manicure, do pedicure w takim skórkowym, fajnym opakowaniu. Ostatnie sztuki, dziewczynki, zostały. Polecam serdecznie, 12 zł tylko. Cena jest hit, dziewczynki, bo zobaczcie, ile macie tutaj przyrządów. O, aż mi wyleciały nożyczki, widzicie? Same nożyczki, dziewczyny, potrafią kosztować 15 zł, także tutaj 12 zł macie cały komplet, dziewczyny, do manicure, do pedicure, polecam serdecznie. Kobiece kolory są turkusowe, są miętowe, są właśnie te pudrowe, dziewczyny. Przepiękny, fajny, kompaktowy, 12 zł tylko. Kod pupsik 12 283. 12 283. Podkładałyśmy sobie, bo się opłaca. Następny produkt, dziewczynki, to rolka. Rolka do ubrań, rolka do swetrów, rolka, dziewczyny, do płaszczy. Polecam serdecznie. One są w miksie kolorystycznym dawane. Też mam 3 sztuki, sobie odłożyłam do domu, bo mam taki płaszcz wełniany i on się bardzo tutaj przyczepiają do niego włosy, ale też ze swetra takie te meszki, także polecam serdecznie. Jesienno-zimowy okres, musicie mieć rolkę w domu. 4 zł tylko, kod pupsik 11 759. 11 759. I fajne mają trzymadełka kotkowe, dziewczyny, także też super sprawa. Następny to toner Lancome. Dziewczyny, toner Lancome polecam serdecznie, miałam dużą wersję, 250 ml, to był mój pierwszy toner, zakupiłam go około 1,5 roku temu, jak się pojawił pierwszy raz i jestem zakochana. Mam teraz Lancome ten drugi taki, co były te Hydrazen, z Hydrazen mam duży, też używam. Oczywiście to jest codzienna pielęgnacja. Toner Wam, dziewczynki, bardzo fajnie nawilży twarz. Toner Wam, dziewczyny, bardzo fajnie przygotuje tą cerę i tą, dziewczyny, twarz na dalsze kosmetyki. Oczyści Wam jeszcze dodatkowo tą buźkę, także polecam serdecznie. Inaczej kremy się też wchłaniają, jeżeli macie toner użyty. Jeżeli nie macie, one inaczej się, dziewczyny, też reagują. Także bardzo polecam do wypróbowania. 25 zł, mały, 125 ml, lecz dziewczyny, warto sobie spróbować i warto sobie wziąć, dlatego że tonery wystarczają na bardzo długo. Ja ten duży miałam około 1,5 roku, także mały wystarczy Wam naprawdę, naprawdę na długo. Polecam, 25 zł, kod pupsik 7447. 7447. Na wacik, dziewczynki. I fajna konsystencja, taka troszkę gęsta, taka jakby lotionowa. Super sprawa, polecam serdecznie. Następne, dziewczynki, to labubki. Labubki to jest hit. Po złoty 51 labubek. Kolorów jest bodajże 9?
Albo 8, albo 9 kolorów. To są takie małe labubki. I tutaj panie biorą po kilka sztuk, dlatego że fajnie, jak się je ustawi kilka sztuk. Czyli mamy tak, i różowy występuje, i szary, dziewczyny, występuje, i zielony występuje, dziewczynki, tutaj. Naprawdę tych kolorów jest sporo, albo 8, albo 9. Taki miętusek, dziewczynki, taki różowy. Także polecam serdecznie. Jedna sztuka labubka kosztuje złoty 50. Hit cena. Tutaj mam przykładowe właśnie te kolorki i polecam serdecznie dla Waszych dzieciaków. Kod Pupsik 12 270. 12 270. Jak kupicie 5 sztuk, będziecie miały 5 sztuk różnych kolorków. Maksymalnie w jednym komentarzu możecie kupić 5 sztuk, czyli po plusie dajemy plus 5. I to jest cudo, dziewczyny. To jest do zlewu taka, dziewczyny, gumowa mata do zlewu. Wiecie, no, kładziecie sobie do zlewu i fajnie Wam tutaj zabezpiecza ten silikonek te, dziewczyny, naczynia. Polecam serdecznie, 3 zł tylko u nas to cudo. Kod Pupsik 12 284. 12 284. Nie jest to duże, myślę, że do każdego zlewu wejdzie. I ostatni produkt w tym filmiku, plasterki Skorpion. Plasterki, 8 plasterków, dziewczyny, tutaj macie. Przeciwbólowe Skorpion. Wypróbowane przez nas. Dziewczynki, polecam serdecznie na bóle wszelkiego rodzaju. Naklejacie, dziewczynki, i ból naprawdę przechodzi. Lekko rozgrzewają, także tutaj miejcie to na uwadze i naprawdę działają. Tutaj Milena czasem jest też na transmisji w tych, dziewczynki, plasterkach, dlatego że ją bardzo boli tutaj czasem kręgosłup. Polecam serdecznie, miałam, używam i będę zawsze używać, zawsze będę to kupować. Macie 8 plasterków, dziewczyny, w środku jest 8 plasterków za 8 zł. Polecam serdecznie. Ostatnie sztuki. Kod Pupsik 4323.